Cześć, tutaj HK2S. To jest serwer MineGrzybek. Link będzie w opisie. Tekstura no trochę taka nie... No zaraz zmienię ją, ale patrzcie, jak zajebiście się wygląda w tej teksturze zbroja. O, widzicie? No czekajcie, zmienię teksturę, żebyście widzieli, jak to wygląda. No. Gotowe. Dwuosobowy. Nie zobaczycie mojego hasła, bo zrobię cięcie. No, od razu widzicie. To jest IP s29.mineserv.eu:32136. No i co? No, wchodzimy w ten serwer. No i widzicie, jesteśmy tu. No i co? No i pauza. Ja już się zalogowałem, no i nie widzieliście moich pasów. No widzicie. Pierw zacznijmy od zasad. Tablica zasad gry. Pierwsze. Admin nie odpowiada za stratę itemów. Statę. Czy stratę. Jest to serwer Survival. 3. Na serwerze jest PvP prócz spawnu. 4. Spamowanie, reklamowanie itp. Karane jest banem. 15-20 minut. Admin decyduje, na ile jest ban i kiedy się skończy. 6. Każde bugowanie, cheatowanie jest karane banem nieokreślonym. No, na to proszę uważać. Proszenie admina o dzień lub itemy itp. Karane jest banem 15-minutowym. Na serwerze jest waluta, więc możesz płacić innym gracza za itemy. Sorry za lagi, ale nie wiem, skąd mam takie zajebiste lagi. 9. Spotkasz cheatera lub sybmieć, nie wiem, o co chodzi. Na niego dowód. A, dobra. Zakaz claimowania spawnów. W przeciwnym razie gildia jest usuwana. Admin ma zakaz dołączenia do gildii.
No i to wszystkie zasady. Sorry za takie lagi, niech mi się o, trochę się uspokoiło. Widzicie, tutaj mamy różne podstawowe itemy. To zdobyłem, nie wiem w jaki sposób, ale kolega wszedł na moje konto i jakoś zrobił te wszystkie itemy. No nie wiem. Ja nie wiem, skąd się wzięły. Ja wchodzę w diaksowe rzeczy, wytyfy. Nie. Jak się zdziwiłem, ja pieprzę. No i co? Zaczniemy od może... Czekajcie, niech mi się lagi uspokoją. No, jesteśmy z powrotem. Już mi się uspokoiły. A tu w międzyczasem mam największe lagi, czyli pokar. Piszę zamykać, jak ktoś nie zamknął. No i widzicie. Tutaj mamy różne... Kurwa, lagi. No. Dobra, idziemy stąd, za duże lagi. Będzie pauza, bo to takie zajebi. No, jesteśmy międzyczasem. No i poza tym znakiem jest PvP, jak zwykle drzewka, tu jest Timer Mod. A po tamtej stronie też jest wszystko takie same. No i to chyba na tyle z tego serwera. Polecam dedanie itd., itd., bo to jest fajne. Jak ja pieprzę. Szkoda, że adminów nie ma, bo przed chwilą byli. No i co? No i gówno. No i na tyle. Dziękuję za oglądanie.